Drodzy Państwo, a właściwie drodzy śpiący, bo tak to wygląda, prawda? Jesteśmy narodem śpiących ludzi. Wszyscy mamy wielkie plany, wielkie marzenia, ale co robimy? Leżymy. Przewijamy TikToka, oglądamy seriale, mówimy sobie, jutro coś zrobię. Tylko to jutro nigdy nie nadchodzi. A życie ucieka, przelatuje między palcami. Żyjemy tak, jakbyśmy mieli żyć wiecznie, a dobrze wiesz, że tak nie będzie. Wyobraź sobie to. Budzik dzwoni o szóstej rano, ale ty nie przewracasz się na drugi bok. Wstajesz z łóżka z energią, bo wiesz, że masz powód. Wiesz, że każdy dzień przybliża cię do życia, o jakim zawsze marzyłeś. Ty panujesz nad swoim życiem. Nieodwrotnie, czujesz spokój, bo nie tracisz energii na rzeczy, na które nie masz wpływu. Zamiast tego skupiasz się na tym, co możesz zmienić. I zmieniasz to. Masz cele konkretne. Wiesz, dokąd zmierzasz. I teraz zadaj sobie jedno pytanie. Dlaczego miałoby to być tylko wyobrażenie? To życie jest możliwe, ale musisz zacząć działać. Dzisiaj. Nie jutro, nie za tydzień. Teraz. Bo przyszłość, o jakiej marzysz, zaczyna się od decyzji, którą podejmiesz dzisiaj. Co wybierasz? Przedstawię ci cztery najbardziej brutalne nawyki, które ciągną cię w dół oraz powodują, że wszystkie twoje zalążki działania oraz motywacji zostają zgaszone, niczym zdmuchnięty płomień ze świeczki. A potem pokażę ci, jak filozofia stoicyzmu może uratować twoje życie. Nie filozofia dla jajogłowych, ale dla ludzi, którzy chcą wziąć życie za mordę i wreszcie coś z nim zrobić. Gotowy? No to słuchaj. Nawyk numer jeden. Brak celu, dryfowanie bez kierunku. Marek Aureliusz napisał kiedyś, nie chodzi o to, jak długo żyjemy, ale jak dobrze. Liczy się działanie. Wyobraź sobie taki obraz. Idziesz po pustyni. Nie wiesz dokąd. Nie masz mapy, nie masz kompasu. Po prostu idziesz. Przez chwilę masz nadzieję, że może znajdziesz oazę, ale po godzinach marszu widzisz tylko piasek. Nie ma nic. Taka jest twoja rzeczywistość bez celu. Wędrujesz przez życie, ale nie masz pojęcia, dokąd zmierzasz. Seneka napisał, żaden wiatr nie sprzyja temu, kto nie wie, dokąd płynie. I to właśnie ty. Możesz mieć idealne warunki, świetne możliwości, ale co z tego, skoro nie wiesz, co z nimi zrobić? Błądzisz. A błądzenie to najgorsze, co możesz sobie zafundować, bo błądzenie to marnowanie czasu. A czas jest wszystkim.
co masz. Jak poradzić sobie z brakiem celu? Po pierwsze, znajdź to, na co masz wpływ. Stoicyzm mówi jasno, nie wszystko jest w twoich rękach. Pogoda? Nie masz wpływu. Decyzje innych ludzi? Nie masz wpływu. Ale wiesz, co masz? Masz wpływ na siebie, na swoje decyzje, swoje myśli, swoje działania. Epiktet powtarzał, to nie rzeczy nas martwią, ale nasze myśli o nich. Zacznij od małych kroków. Skup się na tym, co możesz zrobić dzisiaj. Nie za miesiąc, nie za rok. Dziś. Masz wpływ na to, czy wstaniesz z łóżka i zaczniesz działać. Masz wpływ na to, czy napiszesz pierwszy rozdział książki, o której marzysz, czy pójdziesz na trening. To są rzeczy, które możesz kontrolować. Zdefiniuj swój port. Nie musisz mieć od razu wielkiego celu. Nie musisz od razu wiedzieć, co chcesz robić przez resztę życia. Ale musisz mieć kierunek. Pomyśl, co sprawia, że czujesz się żywy, co cię napędza. Nie mów, że nic. Zawsze jest coś. Może zapomniane marzenie, może pasja, o której dawno przestałeś myśleć. Seneka radził, żyjemy nie dlatego, że oddychamy, ale dlatego, że działamy. Więc wybierz coś, cokolwiek. Może to być małe, może wydawać się nieistotne, ale wybierz. Bez celu jesteś martwy. Więc pytam cię, co zrobisz z dzisiejszym dniem? Dryfujesz dalej, czy w końcu łapiesz za ster? Twoje życie zależy tylko od ciebie. Nie bądź tchórzem. Obudź się, działaj, zacznij żyć. Nawyk numer dwa. Użalanie się nad sobą, twoja ulubiona wymówka. Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem i patrzysz na kogoś, kto ciągle szuka wymówek. Bo życie jest niesprawiedliwe, bo miałem trudne dzieciństwo, bo inni mają łatwiej. Znasz to? Bo ja znam. Słyszałem to setki razy. I wiesz co, nikt cię nie uratuje, bo świat nie dba o twoje łzy. Marek Aureliusz napisał, nie obwiniaj losu, obwiniaj siebie, jeśli nie działasz. Brutalna prawda jest taka, nikt nie jest zainteresowany twoim użalaniem się. Życie nie ma dla ciebie litości. Albo weźmiesz je za rogi, albo będziesz leżeć w błocie, czekając na cud, który nigdy nie nadejdzie. Wybór należy do ciebie. Jak wyjść z błędnego koła użalania się nad sobą? Przestań obwiniać innych. Zrozum, że wszystko, dosłownie wszystko, zależy od twojej reakcji. Nie od okoliczności, nie od ludzi, ale od tego, jak ty na to reagujesz. Marek Aureliusz powiedział, życie każdego człowieka jest takie, jakie stworzą jego myśli.
Masz pełną kontrolę nad swoimi myślami. Nie nad tym, co się dzieje, ale nad tym, co z tym zrobisz. Pora przestać być ofiarą. Pora stać się wojownikiem. Stoicyzm uczy nas rozróżniać to, na co mamy wpływ, od tego, na co wpływu nie mamy. Nie masz wpływu na pogodę, ale masz wpływ na to, czy zabierzesz parasol. Nie masz wpływu na przeszłość, ale masz wpływ na to, jak dzisiaj się zachowasz. Epiktet powtarzał, nie możemy kontrolować świata, ale możemy kontrolować nasze reakcje. Przestań tracić energię na rzeczy, których nie możesz zmienić. Zacznij działać tam, gdzie masz moc. Trenuj umysł jak mięsień. Nie oczekuj, że zmienisz swoje życie w jeden dzień. To proces. Każdego dnia musisz trenować swój umysł, jakbyś trenował ciało. Nie ma wymówek. Siła psychiczna to nawyk, który budujesz przez działanie. Seneka pisał, im więcej potu na treningu, tym mniej krwi w walce. Więc zacznij od małych rzeczy. Zamiast narzekać, podziękuj za to, co masz. Zamiast szukać winnych, szukaj rozwiązań. Każdy dzień to szansa na rozwój. Nawyk numer trzy. Prokrastynacja. Choroba wiecznego później. Ile razy w życiu odłożyłeś coś na później, bo dziś nie masz energii, albo po prostu ci się nie chce. A teraz policz, ile z tych rzeczy zrobiłeś później? Zero? No właśnie. Prokrastynacja to nie jest niewinny nawyk. To choroba. Choroba, która zabiera ci życie. Każde jutro to ukryty grób, w którym chowasz swoje marzenia, cele i ambicje. Nie ma jutra, jest tylko teraz. A ty odkładasz swoje życie na później. Seneka ostrzegał, podczas gdy odkładamy życie, ono ucieka. Wiesz, co to oznacza? Że każdy dzień, każda godzina, każda minuta, którą marnujesz na odkładanie, to czas, którego już nigdy nie odzyskasz. Umierasz, odkładając rzeczy na później. I wiesz, co jest najgorsze? Że sam się na to godzisz. Dlaczego prokrastynujemy? Po pierwsze, tkwi w nas strach przed porażką. Odkładasz rzeczy, bo boisz się, że ci nie wyjdzie. Lepiej nie zaczynać, niż zacząć i zawieść, prawda? Ale stoicyzm mówi inaczej. Porażka to nie koniec, to lekcja. Mark Aureliusz pisał, porażki nie są końcem, są początkiem czegoś większego.
Boisz się tego, że nie jesteś wystarczająco silny, by ją udźwignąć. Ale to bzdura. Jesteś silniejszy, niż ci się wydaje. Jak walczyć z prokrastynacją? Stoickie strategie. Skup się na chwili obecnej. Nie myśl o tym, co musisz zrobić jutro, za tydzień, za rok. Liczy się tylko teraz. To, co możesz zrobić w tej chwili. Masz tylko ten moment. Marek Aureliusz pisał: skup się na teraźniejszości. Tylko ona jest w twojej mocy. Zacznij od jednej rzeczy. Zrób ją teraz. Nie jutro, nie za godzinę. Teraz. Dziel zadania na małe kroki. Prokrastynacja często wynika z tego, że zadania wydają się przytłaczające, ale stoicyzm uczy, że wielkie cele osiąga się małymi krokami. Podziel swoje zadanie na małe części i skup się na jednym kroku naraz. Seneka mówił: kropla drąży skałę nie siłą, lecz ciągłym spadaniem. Każdy mały krok ma znaczenie. Każdy. Przyjmij dyscyplinę jako cnotę. Stoicyzm to filozofia dyscypliny. Nie chodzi o motywację. Motywacja jest chwilowa. Chodzi o nawyk, o codzienne działanie, niezależnie od tego, czy ci się chce, czy nie. Epiktet radził: nie pytaj, czy masz ochotę coś zrobić. Po prostu zrób to. Dyscyplina to wolność. Im bardziej zdyscyplinowany jesteś, tym więcej masz kontroli nad swoim życiem. Nawyk numer cztery. Wygodnictwo, twoja klatka. Kochasz wygodę, uwielbiasz ciepłe łóżko, leżenie i oglądanie głupot i zero wysiłku. Ale wiesz co? Wygoda to więzienie. Może i jest miękko, może i jest przyjemnie, ale w końcu zaczniesz gnić. Bo życie w wygodzie to stagnacja, a stagnacja to śmierć. Życiowy przykład. Masz pracę, której nie znosisz, ale nie zmieniasz jej, bo jest stabilna. Masz toksyczny związek, ale nie odchodzisz, bo lepiej być z kimś niż samemu. Serio? To jest życie, jakie chcesz prowadzić. Spójrz na swoją codzienność. Ile czasu spędzasz na czynnościach, które nie wymagają wysiłku? Jak wiele razy w ciągu dnia sięgasz po telefon, przeglądając nic nieznaczące treści? Czy to nie jest wygodnictwo? A może to są twoje drobne grzeszki, które tylko pogłębiają poczucie pustki?
Codziennie podejmujesz decyzje, które prowadzą cię dalej w wygodę, do życia, które nie wymaga poświęceń ani wysiłku, tylko że ten brak wysiłku jest złudny. To, co zaczyna się od małych przyjemności i chwilowej wygody, kończy się w stagnacji. Słowa Epikteta są brutalne. Nie chodzi o to, co się dzieje, ale o to, jak na to reagujesz. Jak poradzić sobie z wygodnictwem? Przyjmij ból jako nauczyciela. Pierwsza zasada stoicyzmu – życie to nieustanna walka. Tylko przez trudności stajemy się silniejsi. Jeśli chcesz wyjść z wygodnictwa, zacznij szukać dyskomfortu. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. To właśnie w dyskomforcie rodzi się prawdziwa siła. Musisz zrozumieć, że nie chodzi o to, aby unikać trudności, ale aby je przyjąć, przekształcić w lekcję, w coś, co nas ulepsza. Seneka pisał, nie ma niczego bardziej szlachetnego niż być gotowym na wszystko. Jeśli unikasz wysiłku, unikasz właśnie tego, co daje ci prawdziwą siłę. To ty decydujesz, czy będziesz siedział w wygodnym fotelu, czy wstaniesz i podejmiesz wyzwanie. Stoicyzm nie zna pojęcia szybkiej drogi do sukcesu. Musisz stawiać przed sobą wyzwania, które wymagają wysiłku, cierpliwości i wytrwałości. Dopiero wtedy poczujesz, że żyjesz w pełni. Seneka głosił, trudności uczą nas pokory, a pokora pozwala nam podjąć działania, których nie bylibyśmy w stanie wykonać, będąc pysznymi. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego filmu na temat czterech brutalnych nawyków, które mogą zniszczyć nasze życie. Mam nadzieję, że znalazłeś w nim coś, co zainspiruje Cię do zmiany. Pamiętaj, każdy nawyk, który trzymasz w swoim życiu, ma moc kreowania lub niszczenia Twojej przyszłości. Dziękuję jeszcze raz za Twój czas i uwagę. Jeśli pomogłem Ci w uświadomieniu paru spraw lub zmotywowałem chociaż trochę do działania, zostaw budujący komentarz i wspólnie wspierajmy innych do działania. Do zobaczenia.